Witaj w przewodniku poświęconym działalności nierejestrowanej. Z tego materiału dowiesz się, co to jest działalność nierejestrowana, dla kogo jest przeznaczona, a także na co musisz zwrócić uwagę podczas codziennej sprzedaży. Poza podstawowymi zagadnieniami pokażę Ci również, jakie są ograniczenia i wymagania działalności nierejestrowanej oraz jak ją rozliczać. Na początek spójrz na krótki przegląd tematów, które chcę Ci przedstawić. Zaczniemy od podstaw działalności nierejestrowanej. Poznasz definicję tego zagadnienia oraz to, kto może z niego skorzystać. Następnie skupimy się na podstawowych obowiązkach, a także na zagadnieniach formalnoprawnych. Postaram się wytłumaczyć Ci od podstaw sformułowania, które występują w definicji działalności nierejestrowanej. Dalej przejdziemy przez kwestie związane z rozliczaniem, gdzie poruszone zostaną m.in. tematy dotyczące ewidencji sprzedaży, a także kasy fiskalnej. Na koniec wytłumaczę Ci, jak rozliczać działalność nierejestrowaną w zeznaniu rocznym oraz co może stanowić koszt uzyskania przychodu. Działalność nierejestrowana to drobna działalność zarobkowa osób fizycznych, która została opisana w artykule 5 ustawy Prawo przedsiębiorców. Nie wymaga ona rejestracji w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Tym samym nie jest działalnością gospodarczą. Charakteryzuje się między innymi tym, że miesięczny przychód należny z tej działalności nie może przekroczyć 75% minimalnego wynagrodzenia oraz tym, że nie mogą prowadzić jej osoby, które przez ostatnie 60 miesięcy prowadziły działalność gospodarczą. Jeżeli chodzi o limit Twoich przychodów, muszę zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. Gdy jesteś osobą bezrobotną zarejestrowaną w Urzędzie Pracy, nadal możesz prowadzić działalność nierejestrowaną, ale Twój limit przychodów wynosi wówczas 50% minimalnego wynagrodzenia. W takiej sytuacji nie możesz też świadczyć usług. W związku z tym Twoją alternatywą jest sprzedaż produktów. Gdy zaś jesteś osobą bezrobotną niezarejestrowaną w Urzędzie Pracy, limit pozostaje na poziomie 75% minimalnego wynagrodzenia. Możesz też świadczyć usługi, choć samo pojęcie usług zawiera wiele niejasności. Nad tym skupimy się w dalszej części. Mam nadzieję, że definicja działalności nierejestrowanej jest dla Ciebie jasna. Mimo wszystko chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na dwa pojęcia, które się w niej pojawiły. Jednym z nich jest przychód należny. W świetle prawa, przychodem należnym są kwoty należne, nawet jeżeli ich jeszcze nie otrzymałeś. Mówiąc prosto, przychód należny powstaje w momencie, gdy klient coś od Ciebie kupi. Jeżeli chodzi zaś o wynagrodzenie minimalne, to jest to po prostu obecnie obowiązująca kwota minimalna, którą możesz zarobić, pracując na pełny etat na podstawie umowy o pracę. Jako że kwota ta ulega regularnej zmianie, to zmienia się również limit w działalności nierejestrowanej.
Powróćmy teraz do przychodu należnego, który może budzić więcej wątpliwości. Aby lepiej zobrazować tą definicję, odniosę się do prostego przykładu. Załóżmy, że rozpoczynasz prowadzenie działalności nierejestrowej od początku marca. Kilka dni później przychodzi klient, który kupuje sprzedawany przez ciebie produkt. Umówiliście się jednak, że zapłaci on za niego dopiero w następnym miesiącu, czyli w kwietniu. No i teraz powstaje pytanie, co zrobić w takiej sytuacji? Zapewne możesz uważać, że osiągniesz przychód z tej sprzedaży dopiero w kwietniu, bo wtedy klient zapłaci ci za produkt. Niestety, ale tak nie jest. Jeśli przyglądniesz się bliżej definicji, to zobaczysz, że do przychodu należnego zaliczasz kwoty należne, choćby nie zostały faktycznie otrzymane. W związku z tym, jeżeli klient kupił od ciebie produkt w marcu, a zapłaci ci w kwietniu, to twój przychód powstaje w marcu. Nie ma znaczenia to, że zapłatę otrzymasz dopiero za miesiąc. Z kolei, jeżeli klient kupi od ciebie produkt na przykład 7 marca, a zapłaci za niego 2 dni później, to przychód należny powstaje również w momencie zakupu, czyli w tym przypadku 7 marca. Zwróć uwagę na to, że do tej pory cały czas mówiliśmy o przychodzie. Musisz wiedzieć, że przychód nie jest tym samym co dochód. To dwa różne pojęcia, choć mające ze sobą pewien związek. Upraszczając można powiedzieć, że przychodem w działalności nierejestrowanej będą pieniądze, które otrzymujesz za sprzedaż. Jeżeli odejmiesz od przychodu koszty jego uzyskania, to otrzymasz dochód. Dlaczego różnica między tymi pojęciami jest tak ważna w działalności nierejestrowanej? Chociażby dlatego, że obowiązują cię limity przychodu, a nie dochodu. W związku z tym taka działalność będzie w wielu przypadkach nieopłacalna lub niemożliwa, gdy mówimy o droższych produktach. Przykładowo, jeżeli kupisz maszynę za 6000 zł, a sprzedasz ją za 10 000 zł, to tak naprawdę zarobisz 4000 zł. Twój przychód będzie jednak wynosił 10 000 zł. Dopiero gdy postanowisz odliczyć od przychodu koszty jego uzyskania, otrzymasz dochód na poziomie 4000 zł. Znasz już różnicę pomiędzy przychodem i dochodem, dlatego możemy powrócić do dalszego rozkładania definicji działalności nierejestrowanej na czynniki pierwsze. Kolejnym zagadnieniem jest temat działalności gospodarczej. Chociaż wydaje się, że nie ma tu nic niezrozumiałego, to warto wspomnieć o pewnej furtce. Działalność nierejestrowaną możesz prowadzić, gdy masz zarejestrowaną firmę, jednak w okresie ostatnich 60 miesięcy była ona nieustannie zawieszona. Odwieszenie działalności gospodarczej w okresie ostatnich 60 miesięcy dyskwalifikuje cię z możliwości prowadzenia działalności nierejestrowanej. Gdy tak zrobisz, musisz odczekać kolejne 60 miesięcy, aby móc prowadzić działalność nierejestrowaną.
Skoro jesteśmy już przy ograniczeniach, to musisz wiedzieć, że działalności nierejestrowanej nie możesz również prowadzić w przypadkach, gdy Twoja sprzedaż wymagałaby koncesji czy zezwolenia. Przykładem jest tu sprzedaż napojów alkoholowych lub praktyka lekarska. Poza tym pamiętaj, że jest to działalność wykonywana osobiście. Oznacza to, że nie możesz jej prowadzić z inną osobą. Nie wypali więc plan sprzedawania odzieży wspólnie z małżonkiem czy znajomym. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby działalności nierejestrowane były prowadzone odrębnie przez dwie osoby. Idąc dalej, nie ma przeszkód, żebyś sam prowadził dwie różne działalności. Musisz jednak pamiętać, że limit jest dla ciebie jeden i musisz trzymać się tych 75% minimalnego wynagrodzenia, niezależnie od tego, ile działalności nierejestrowych prowadzisz. Jeżeli przekroczysz go choćby o jeden grosz, to w ciągu 7 dni od tego zdarzenia musisz zarejestrować działalność gospodarczą. W takim przypadku pierwszym dniem Twojej działalności gospodarczej jest dzień, w którym przekroczyłeś limit. Przyjrzyj się przykładowi. W pierwszym wariancie sprzedajesz odzież i rękodzieło na dwóch różnych portalach. Twój łączny miesięczny przychód wynosi 2800 zł. Jest więc niższy od obowiązującego limitu, dlatego bez problemu możesz kontynuować działalność. Sytuacja wygląda nieco inaczej w drugim wariancie, gdzie łączny przychód wynosi 3500 zł. Jest więc większy od limitu, dlatego powinieneś zarejestrować działalność gospodarczą w terminie 7 dni od dnia przekroczenia limitu. Zauważ, że tak jak wspomniałem, limit dla różnorodnych działalności jest jeden, dlatego nie ma znaczenia, że teoretycznie mieścisz się w nim, biorąc pod uwagę każdą branżę osobno. Przejdźmy teraz do kolejnej kwestii związanej z zakresem Twojej działalności nierejestrowanej. O ile nie ma większych przeszkód podczas sprzedawania produktów, o tyle dużo więcej dyskusji wywołuje świadczenie usług. Przykładem są na przykład usługi tworzenia tekstów marketingowych na zamówienie, czy udzielanie korepetycji. Co do zasady, świadczenie usług może być potraktowane jako zawarcie umowy zlecenia lub o dzieło, a co za tym idzie, powstaje wówczas obowiązek zgłoszenia takich umów do ZUS. W przypadku umowy zlecenia należy odprowadzić składki, chyba że jesteś studentem lub uczniem do 26 roku życia. Za zgłoszenie cię do ZUS i odprowadzenie składek odpowiada zleceniodawca, czyli twój klient. Takie przepisy obecnie obowiązują, jednak na szczęście pojawiło się światełko w tunelu, o którym za chwilę. Z kolei w przypadku zawarcia umowy o dzieło nie ma obowiązku odprowadzania składek, jednak i tak klient musi zgłosić taką umowę do ZUS.
Jeżeli chodzi o dalsze perspektywy, to musisz wiedzieć, że na dzień tworzenia materiału jest już projekt ustawy, który ma zmienić to niedociągnięcie związane z usługami. Prawdopodobnie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ma wejść w życie od 1 stycznia 2025 roku. Odejdźmy już od tematu tego, co możesz wykonywać w ramach działalności nierejestrowanej i skupmy się na obowiązkach, o których musisz pamiętać. Przede wszystkim ciąży na tobie obowiązek prowadzenia uproszczonej ewidencji sprzedaży. Taka ewidencja może być prowadzona w sposób dowolny, na przykład w formie papierowej lub arkusza Excel. Niezależnie jednak od tego, na jaką formę się zdecydujesz, musisz uwzględnić w niej pewne elementy. Są to między innymi numeracja, data sprzedaży, kwota sprzedaży oraz kwota narastająco. Co ważne, w określonych przypadkach samo prowadzenie uproszczonej ewidencji sprzedaży może być niewystarczające. W szczególności wtedy, gdy nie możesz korzystać z różnorodnych zwolnień. Jeszcze przed rozpoczęciem prowadzenia działalności nierejestrowej musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, co chcesz sprzedawać. Ma to duży wpływ na ewentualne ograniczenia lub wymagania. Sama uproszczona ewidencja sprzedaży sprawdzi się w wielu przypadkach. Niestety, nie będzie ona wystarczająca, gdy chcesz świadczyć usługi fryzjerskie czy wykonywać stylizację paznokci. Aby lepiej to zrozumieć, dokonajmy pewnego rozgraniczenia, wychodząc od uproszczonej ewidencji sprzedaży. Poza nią, w działalności nierejestrowanej mogą czekać Cię takie zagadnienia jak VAT oraz kasa fiskalna. To, czy musisz się nimi interesować, zależy w dużej mierze od rodzaju prowadzonej przez Ciebie działalności. Kasa fiskalna jest niezbędna w niektórych branżach już od pierwszej sprzedaży. Przykładem jest między innymi fryzjerstwo. Z kolei do VAT musisz zarejestrować się, gdy Twoja działalność nie może korzystać z tak zwanego zwolnienia podmiotowego. Ostatnim elementem jest VAT UE, który jest zupełnie czym innym niż VAT polski. Musisz do niego zarejestrować się między innymi wtedy, gdy chcesz importować usługi od zagranicznych przedsiębiorstw. Przykładowo taki numer będzie niezbędny, gdy chcesz wykupić reklamy na platformie Facebook. Jako że są to nieco bardziej skomplikowane zagadnienia, omówmy je po kolei nieco szerzej. Zacznijmy od kasy fiskalnej. Co do zasady, możesz korzystać ze zwolnienia z kasy fiskalnej, gdy Twój roczny obrót nie przekracza kwoty 20 tysięcy złotych. Pamiętaj, że ten limit jest proporcjonalny do okresu, w którym prowadzisz działalność. Oznacza to, że jeżeli rozpoczynasz ją w trakcie roku, to limit będzie odpowiednio niższy. Wszelkie informacje na ten temat znajdziesz w rozporządzeniu w sprawie zwolnień z obowiązku prowadzenia ewidencji sprzedaży przy zastosowaniu kas rejestrujących.
Co ciekawe, gdy przekroczysz kwotę 20 tysięcy złotych, to istnieją pewne wyjątki, dzięki którym nadal nie musisz zaopatrywać się w kasę fiskalną. Upraszczając można powiedzieć, że po przekroczeniu limitu przychodów w wysokości 20 tysięcy złotych kasa fiskalna nie będzie potrzebna, gdy prowadzisz sprzedaż wyłącznie przez internet i posiadasz dokładne dane Twoich kupujących. Z drugiej strony, ze zwolnienia z kasy fiskalnej nie możesz skorzystać w przypadku niektórych rodzajów działalności. Oznacza to, że kasę fiskalną musisz mieć od pierwszej sprzedaży. Zanim jednak ją zakupisz, musisz złożyć wniosek o nadanie numeru NIP. Branże, co do których wymagana jest kasa fiskalna, znajdziesz we wspomnianym rozporządzeniu, a konkretniej w paragrafie 4. Aby uzyskać numer NIP, musisz wypełnić i złożyć zgłoszenie identyfikacyjne NIP 7. Uzupełniając kolejne rubryki z łatwością zauważysz, że jest tam odpowiednie miejsce dla działalności nierejestrowanej. Musisz je zaznaczyć, a także wypełnić pozostałe wymagane pola. Wniosek składasz do naczelnika Urzędu Skarbowego właściwego ze względu na miejsce zamieszkania. Jeżeli chodzi o VAT, to sytuacja wygląda podobnie. Co do zasady możesz korzystać ze zwolnienia podmiotowego, czyli zwolnienia, które obowiązuje, gdy wartość Twojej sprzedaży nie przekroczyła w roku 200 tysięcy złotych. Jak łatwo możesz się domyślić, jest to kwota niemożliwa do osiągnięcia w działalności nierejestrowanej. W związku z tym możesz myśleć, że to zagadnienie Cię nie dotyczy. Niestety, ale w artykule 113 ust. 13 znajdują się czynności, które nie mogą korzystać z tego zwolnienia. Gdy chcesz zajmować się jedną z tych rzeczy, musisz zarejestrować się do VAT jeszcze przed pierwszą sprzedażą. Popularnymi przykładami, które wymagają od Ciebie rejestracji do VAT, są m.in. sprzedaż elektroniki, kosmetyków przez internet, a także świadczenie usług doradczych. Podatek od towarów i usług nie ominie Cię również, gdy chcesz sprzedawać wyroby ze złota. Zwróć uwagę na to, że do VAT nie musisz rejestrować się wtedy, gdy chcesz sprzedawać np. biżuterię ze stali szlachetnej. Spośród wymienionych wcześniej podpunktów pozostaje mi jeszcze wyjaśnić kwestię VAT UE. Zagadnienie może wydawać Ci się podobne do zwykłego podatku od towaru i usług, który omówiłem wcześniej. W rzeczywistości jest nieco inaczej. Do VAT UE musisz zarejestrować się w szczególności wtedy, gdy dokonujesz tak zwanego importu usług od zagranicznych kontrahentów. Innymi słowy, rejestracja do VAT UE będzie niezbędna, gdy chcesz importować usługi lub dokonywać transakcji z kontrahentami zagranicznymi. Deklarację VAT UE w formie elektronicznej składasz natomiast w urzędzie do 25 dnia następnego miesiąca po okresie rozliczeniowym, w którym nastąpiła transakcja wewnątrzwspólnotowa.
Będzie to między innymi korzystanie z subskrypcji zagranicznych. Być może zastanawiasz się, dlaczego tak jest. Otóż jako zwykła osoba fizyczna, gdy kupujesz dany produkt czy usługę, nie musisz nic robić. Przedsiębiorstwo zagraniczne nalicza i odprowadza za ciebie podatek VAT. Nieco inaczej jest, gdy rozliczasz się w ramach działalności nierejestrowanej. W takim przypadku bliżej ci do przedsiębiorcy. No dobrze, ale jak wygląda wówczas taki import? Przede wszystkim, aby uzyskać numer VAT UE, musisz złożyć odpowiedni formularz zgłoszeniowy. Gdy już zostanie nadany Ci ten numer, możesz się nim posługiwać w imporcie usług. W takim przypadku przedsiębiorstwo zagraniczne nie naliczy podatku od sprzedaży. Podatek musisz obliczyć samodzielnie i odprowadzić do Urzędu Skarbowego. Dodatkowo musisz pamiętać o złożeniu formularza VAT 9M. Kwestie związane z VAT-em czy kasą fiskalną mogą być nieco bardziej skomplikowane. Nie dotyczą one jednak każdej działalności. Mimo wszystko musisz wziąć je pod uwagę jeszcze przed rozpoczęciem sprzedaży. Jeżeli okaże się, że od początku musisz posiadać na przykład kasę fiskalną, to nie ominie cię to wymaganie. Gdy jednak sprzedaż ruszy na dobre, musisz również wiedzieć, jak ją dokumentować. Jeżeli nie podlegasz pod obowiązek posiadania kasy fiskalnej i prowadzisz uproszczoną ewidencję sprzedaży, to sytuacja jest prosta. W takim przypadku sprzedajesz towar lub usługę, a przychód notujesz w swojej ewidencji. Gdy zaś posiadasz kasę fiskalną, to twoja sprzedaż powinna być również nabijana na to urządzenie. A co w przypadku, gdy klient będzie chciał fakturę? Zgodnie z obowiązującymi przepisami, masz obowiązek wystawienia faktury na wyraźne życzenie klienta. Generalnie rzecz biorąc, podstawowy podział faktur obejmuje faktury bez VAT oraz faktury VAT. Faktury bez VAT wystawiasz wtedy, gdy nie jesteś czynnym podatnikiem VAT, czyli po prostu, gdy nie zarejestrowałeś się do VAT. Faktury VAT wystawiasz natomiast wtedy, gdy jesteś zarejestrowany do VAT. Pamiętaj, że nie możesz wystawić faktury VAT, gdy nie jesteś zarejestrowany do VAT i na odwrót. Faktura powinna posiadać określone elementy. Przede wszystkim na fakturze powinna znaleźć się data wystawienia oraz kolejny numer faktury. Poza tym muszą znaleźć się na niej imiona i nazwiska lub nazwy podatnika i nabywcy towarów lub usług oraz ich adresy. Dodatkowo na fakturze musisz uwzględnić nazwę lub rodzaj towaru i usługi, a także miarę i ilość dostarczonych towarów lub zakres wykonanych usług. Faktura powinna również zawierać cenę jednostkową towaru lub usługi, a także kwotę należności ogółem. Co więcej, jeśli wystawiasz faktury bez VAT, pamiętaj, aby umieścić na nich podstawę zwolnienia. Z kolei gdy wystawiasz faktury VAT, określ stawkę podatku VAT dla sprzedawanych towarów lub usług.
Zwróć uwagę na to, że czym innym jest faktura zwolniona z VAT, a faktura, na której widnieje zerowa stawka VAT. Jeżeli jesteś podmiotowo zwolniony z VAT, to zawsze wystawiasz fakturę zwolnioną z VAT, a nie ze stawką 0%. Stawka 0% ma zastosowanie dla podatników zarejestrowanych do VAT, którzy sprzedają produkty lub usługi z zerową stawką VAT. Przykładem usług mogących korzystać z zerowej stawki VAT jest m.in. dostawa sprzętu komputerowego dla szkół. Jeżeli chodzi o rozliczenie działalności nierejestrowanej, to robisz to raz w roku na formularzu PIT-36. Znajduje się tam odpowiednia rubryka, w której uwzględniasz swoje całoroczne przychody i koszty. Różnica pomiędzy tymi wartościami da Ci Twój dochód. Jeżeli mieścisz się w kwocie wolnej od podatku, to po prostu wysyłasz formularz. Gdy zaś przekroczysz kwotę wolną, będziesz musiał zapłacić podatek. Obecnie obowiązująca kwota wolna od podatku to 30 tysięcy złotych. Jeżeli Twoje dochody z wszystkich źródeł, takich jak umowa o pracę, umowa zlecenie, umowa o dzieło czy działalność nierejestrowana nie przekraczają tej kwoty, to podatku nie zapłacisz. Nie oznacza to jednak, że nie musisz składać deklaracji. To jest Twój obowiązek. Z kolei, jeżeli Twoje dochody będą wyższe, podatek zapłacisz według obowiązującej skali. W działalności nierejestrowanej możesz też rozliczyć koszty uzyskania przychodów, które pomniejszą Twoją podstawę opodatkowania. Aby zrozumieć, co może być kosztem uzyskania przychodu, a co nie, musisz najpierw poznać definicję tego pojęcia. Koszty uzyskania przychodów to wydatki poniesione w celu osiągnięcia przychodów lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów, z wyjątkiem kosztów wyłączonych ustawowo z kosztów firmowych. Wynika to z ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Przykładowo, jeżeli sprzedajesz odzież, to kosztem uzyskania przychodu mogą być Twoje wydatki poniesione na zakup tej odzieży. Do innych przykładów możemy zaliczyć koszty hostingu Twojej strony internetowej, czy też koszty półproduktów, jeżeli samodzielnie tworzysz wyroby gotowe. To już wszystko, co chciałem Ci dziś przekazać na temat działalności nierejestrowanej. Mam nadzieję, że prezentowany materiał rozwiał Twoje wątpliwości co do prowadzenia tzw. firmy na próbę. Jeżeli jednak wciąż masz pewne wątpliwości, zapraszam Cię do odwiedzenia strony, gdzie znajdziesz wiele interesujących artykułów, a także narzędzi dla działalności nierejestrowanej.